Firma Cersanit od lat odnosi sukcesy w Polsce i za granicą, nieustannie dążąc do międzynarodowego rozwoju. Przystępując do dynamicznego procesu zmian, przywracamy firmie pierwotną nazwę Cersanit, która zastępuje dotychczasową Rowezę. Chcemy, by firma była utożsamiana z dobrze znaną i cenioną marką. Łączymy siłę tradycji z najnowocześniejszymi technologiami, co daje efekt wysokiej pozycji rynkowej. Należymy dzisiaj do największych graczy w Polsce i na świecie. Jesteśmy obecni na rynkach wschodnich i zachodnich. Na Ukrainie i w Rumunii zajmujemy pozycję lidera rynku ceramiki. Wytwarzamy ponad 8 milionów sztuk produktów ceramicznych. Zapewnia nam to 7. miejsce na świecie i trzecie w Europie. Jesteśmy największym polskim producentem płytek. Rocznie możemy wyprodukować wystarczającą ich ilość, by objąć ziemię pierścieniem o 2-metrowej szerokości. W najnowszym rankingu czołowych producentów płytek zajmujemy drugie miejsce w Europie i 10. na świecie. Ogromna skala prowadzenia biznesu na wielu rynkach wymaga specjalizacji. Stąd wyniknął podział na dywizję płytkową i ceramiczną oraz stworzenie business unitów.
Business unity są to wyodrębnione jednostki gospodarcze, które charakteryzują się pełną autonomią działania.
Docelowo rola przedstawiciela handlowego ma zmierzać do tego, że stanie on się profesjonalnym doradcą biznesowym dla właściciela salonu łazienkowego czy też posług.
Cersanit docenia różne sposoby dystrybucji swoich produktów. Dba o dobre stosunki z małymi i dużymi sprzedawcami.
Jeżeli mamy po swojej stronie sprzedawców, jeżeli budujemy z nimi długoterminowe, długotrwałe relacje, gdzie oni wierzą w naszą firmę, chcą z nami współpracować, to dzięki temu właśnie osiągamy ten efekt sprzedaży do klienta ostatecznego.
Zanim nasze produkty trafią do mieszkania, przebywają jednak długą drogę. Coraz sprawniejsze nią zarządzanie jest możliwe dzięki zastosowaniu zaawansowanych rozwiązań informatycznych.
W 2017 roku koncentrowaliśmy się również w Cersanicie na propagowaniu rozwiązań IT wspomagających procesy logistyczne. Udało nam się z powodzeniem wdrożyć system WMS w Nowogradzie, w magazynie ceramiki sanitarnej oraz listopadowe wdrożenie w Wałbrzychu w magazynie płytek ceramicznych.
Usprawnienie organizacji to nie jedyne nasze działania. Nieustannie prowadzimy badania konsumenckie, by nasze kolekcje spełniały oczekiwania rynku. Poszerzamy asortyment, wprowadzamy także nowe technologie i otwieramy nowe linie produkcyjne.
Trzymamy rękę na pulsie, dlatego uruchamiamy współczesną technologię Continua Plus.
Kolejnym krokiem naprzód było uruchomienie w Krasnymstawie pierwszej w grupie wysokociśnieniowej maszyny do odlewania misek stojących i zawieszanych.
Zakończyliśmy testy nowego urządzenia AVI. To jest urządzenie wysokiego ciśnienia dedykowane do misek klejonych. Za obsługę urządzenia odpowiada robot.
Kiedy inni przenoszą fabryki na Daleki Wschód, my otwieramy nowe linie w Polsce. Od poddostawców przejęliśmy produkcję desek sedesowych i stelaży podtynkowych. Dzięki temu będziemy mieć swobodę w optymalizacji kosztów technicznych oraz pełną kontrolę nad jakością oferowanych produktów.
Chcemy być bliżej rynku, bliżej naszych klientów.
Cersanit nie boi się podejmować nowych wyzwań i stawiać sobie ambitnych celów. Inwestujemy w nowoczesne technologie i w ludzi. Sukces w 2017 roku odnieśliśmy jako drużyna i wspólnie, pełni energii, wkraczamy w 2018 rok. One Team. Cersanit.